Słyszysz ten tłum?
Jaki tłum? Myślałam, że to moje serce wspina mi się do przełyku.
Skoncentruj się i myśl tylko o tym, że na pewno pojedziemy do Japonii. Japonia!
Zobaczymy pagodę pięciu żywiołów, odwiedzimy świątynię Sensoji, wejdziemy na górę Fuji.
I zostaniemy słynnymi gwiazdami pop!
A ty do której Japonii jedziesz?
Rocky, Japonia kocha piosenkarzy z Ameryki. Poza tym, tam o wiele łatwiej jest się wspiąć na szczyty sławy. Na początku śpiewasz na ulicy, a potem dajesz mega koncerty, kręcisz filmy, występujesz w anime i masz własną serię śpiewających szczoteczek.
Rób co chcesz, ale jeśli pojadę do Japonii, to wyłącznie w celach poznawczych.
No jasne, ja przecież też. Nauczę się, jak być gwiazdą pop, ale też gwiazdą filmu, ale też postacią anime, ale też śpiewającą szczoteczką.
Okej, CeCe, powiedz, ale tak serio wierzysz, że coś takiego mogłoby cię tam spotkać?
Wiesz, jeśli komuś miałoby się to udać, to dlaczego nie nam?
Stary, nie wierzę, że Rocky i CeCe mogą polecieć do Japonii. Ja też chcę!
Koleś, wyjazd jest tylko dla ludzi, którzy pracują przy Taniec rządzi. I dla rodzeństwa, które się nimi opiekuje.
Co słychać, Ameryko? Zostały już tylko trzy ekipy. Kto zgarnie wszystko? Taniec rządzi w Miami? Taniec rządzi w Nowym Jorku? Czy Taniec rządzi w Chicago? Zaczynamy ostatni finałowy występ. Jedziemy!
Taniec rządzi w Miami.